Wiem, że mam szerokość ściany do zagospodarowania siedemdziesiąt centymetrów. Cześć oso. Zatem sobie zaznaczam siedemdziesiąt centymetrów. Zaraz będziemy to wszystko ciąć. Kołeczki będą mi wystawać na mniej więcej trzy centymetry. Deska ma dwa i pół, także będę sobie odmierzał pięć i pół centymetrowe kawałki. Hop, pięć i pół, jedenaście. Potrzebuję tych ym, patyczków, tych, tych kołeczków osiem. Kołeczki, kołeczki docięte. Hop, hop. Teraz trzeba je przelecieć papierem ściernym. W moim przypadku, żeby na tej mojej desce umieścić osiem kołeczków, muszę je umieszczać co dziewięć centymetrów. No i sobie zaznaczamy co dziewięć, czyli zero, dziewięć, hop, hop. No i lecimy. Jak zawsze pamiętajcie sobie coś podłożyć pod element, w którym wiercicie, żeby blatu nie zepsuć. No i teraz trzeba się postarać, żeby jak najbardziej pionowo to wiercić. Zaznaczę sobie, jak głęboko wwierciłem się tutaj, żeby wszystkie otwory już się nie przejmować, tylko mieć tak samo. Dzięki temu kołki będą mi wystawać na tę samą odległość. Wysokość, przepraszam. Hop, hop. I lecimy. Następne. Staramy się pionowo.
Dobra. Otwory wywiercone. Mam bardzo profesjonalne narzędzie do nakładania kleju. I w każdy, każdy, Boże, w każdy otwór. O, ten klej już swoje przeżył. No ale dobrze. I każdy otwór trochę tego kleju tutaj nakładamy. Wkładamy je tak wkręcając trochę. To mamy wtedy większą szansę, że klej się ładnie rozprowadzi. Tak na bogato gdzieniegdzie tego kleju jest, no ale dobrze. Czy można wytrzeć, lepiej dać za dużo i właśnie go trochę zetrzeć, niż nie dokleić jakiegoś fragmentu. Dobra. Teraz póki klej jest jeszcze rzadki, staram się nadmiar usunąć. No dobrze, ja mam teraz przerwę technologiczną, bo mi musi zaschnąć klej, także ja muszę swoje odczekać, a wy za chwilę zobaczycie dalszą część. <clears throat> Klej nam wysechł i na szczęście okazało się, że ten akurat klej do drewna zastyga na y, przezroczysto. <laughs> Także spoko. E, zaznaczyłem sobie teraz, ponieważ ta nasza, nasz wieszak na buty mm, będzie przykręcony w dwóch miejscach do ściany, także tu oraz tu muszę zrobić w nim dziury, żeby przełożyć wkręty. Potem idziemy i zamocujemy całość do ściany. Ten nasz wieszak do butów przymocujemy sobie tutaj. No zobaczymy, czy ten patent, na który moja żona wpadła, będzie się sprawdzał. Ja myślę, że tak. Dobra, przykład, przyłożyłem poziomicę. Nie muszę sobie zaznaczać. O! Znaczy muszę zaznaczać, ale w ten sposób sobie zaznaczę, gdzie wiercić. O. Tak, te ściany tu są szalone. No ale akurat na półkę do butów to wystarczy. Myślę, że jest całkiem ok. Zrobimy test. Nie jest to ciężki but. O, ale w ten sposób ma wszystko wisieć parami obok siebie i nie zajmować miejsca ym, na półce. No to udało się, słuchajcie. Taki patent polecam Wam. Dziękuję, że byliście ze mną w tym odcinku. Do zobaczenia w następnych. Cześć!